Przyjaciele z tęczowej polanki zapraszają na
Afrykańskie czary.
Chcesz przenieść się do naszej krainy? Najpierw musisz się nam przedstawić. Możesz wybrać imię lub obrazek z listy. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, umieść swoją nazwę lub znak na liście gości. Kliknij na klocki z literkami, aby wpisać imię lub jeśli nie umiesz jeszcze pisać, wybierz jeden z obrazków. Możesz być roślinką, zwierzątkiem lub możesz wcielić się w jakąś inną postać. Kosz służy do usuwania uczestnika z listy. Znak zapytania otwiera wiadomości dla rodziców. Chcesz odwiedzić tęczową polankę? Nie wiesz, jak się przedstawić? Kliknij na mnie, pomogę ci. Zatwierdź o...
I. I. N. Z. Przyjaciele z tęczowej polanki przybyli do Afryki. Zaprosiła ich tu kuzynka Papatki, mała czarnoskóra Bantuti. Papatka nauczyła Bantuti czarowania. Niestety, dzisiaj okazało się, że utraciła ona swoją czarodziejską moc.
Hej, co to za smutasy? Taka piękna pogoda, a wy zamiast się opalać, stoicie tu z ponurymi minami.
Oj, papatko, bo Bantuti znowu nie umie czarować. Miała mi wyczarować wielki kosz bananów i nic jej z tego nie wyszło.
Zupełnie tak, jakby zapomniała. Pi, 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 pi.
Wczoraj było dobrze, a dzisiaj jest źle. Nic jej nie wychodzi, chociaż stara się.
Może źle wymawiasz zaklęcie? Bantuti, spróbuj zmienić kolor czapki Filipa, tak jak uczyłam cię tego wczoraj.
Czapuko, bambuko.
Oj! Ja już się więcej w czary nie bawię. Jak chcesz, to zmieniaj futro Barnabie.
Widzisz, papatko? I nic. Chyba straciłam czarodziejską moc. <laughs>
Tak, to sprawa mocy, a nie złych zaklęć, ale myślę, że jest na to sposób. Trzeba zdobyć magiczny naszyjnik, dzięki któremu Bantuti odzyska swoją czarodziejską siłę.
Jeśli chcesz pomóc Bantuti odzyskać magiczną moc, musisz razem z nami wyruszyć w podróż po Afryce. Z Barnabą zwiedzisz stocznię nad Nilem, z Filipem równikowy las, a z Tosią przemierzysz piaszczystą pustynię. Odwiedź też chatkę, którą przygotowali dla mnie mieszkańcy wioski. Spotkacie wiele niebezpiecznych przygód, ale tylko tam można znaleźć elementy magicznego naszyjnika. Nożyce to przejście do układanki. W księdze znajdziesz bajkę o Bantuti. Klikając na czarodziejski plecak możesz się dowiedzieć, jakie elementy magicznego naszyjnika udało ci się już zdobyć. Włączając radio usłyszysz wesołą piosenkę. Znak zapytania otwiera wiadomości dla rodziców. Z ptaszkiem ustawisz dźwięk. Klikając na robaczka pożegnasz się z nami. Jeżeli zgubisz się w naszej krainie, koniecznie kliknij na mnie. Zawsze chętnie ci pomogę. Ruszamy? Wiedziałam, że lubisz przygody. Pamiętaj, że musisz odnaleźć muszelkę, kieł lwa, koralik i kamień faraona. O, Barnabo! Nie wiedziałam, że umiesz budować statki.
Ach nie, papatko, budowanie statków to poważna sprawa, ale lubię przyglądać się tym wszystkim urządzeniom pracującym w stoczni.
Jeżeli chcesz pomóc Barnabie załadować towar na statek, kliknij na skrzynię. Dobrze wykonaj to zadanie, a zdobędziesz muszelkę, element magicznego naszyjnika. Nasza łajba po tak długim rejsie musi być odnowiona. Kliknij na spawacza i wyremontuj statek. Ta mała żaglówka kryje w sobie dużo morskich tajemnic. Klikając na obrazek z baobabem, powrócisz do wioski. Jeżeli chcesz, żebym powtórzyła wszystko jeszcze raz, kliknij na mnie. Ahoj! Kapitanie Barnabo! Twój statek wygląda jak po morskiej bitwie.
Ahoj, papatko! Statek walczył ze sztormem i bałwanami morskimi. Sól uszkodziła farbę, wodorosty oplotły kotwicę, a ryba piła zrobiła dziurę w burcie. Mój statek wymaga gruntownego remontu.
Pomóż Barnabie wyremontować statek. Po kliknięciu na narzędzia dowiesz się, do czego służą. Jeżeli chcesz zostać wilkiem morskim, a nie szczurem lądowym, ruszaj żwawo do roboty. Jeżeli chcesz przerwać grę, kliknij na niebieską strzałkę.
Klikając lewym przyciskiem myszki, zespawaj dziurę w burcie. Wybierz kolor i kliknij na wiaderko z odpowiednią farbą. Wypełnij tym kolorem z Klikaj gąbką na brudne okienka i powycieraj je.
Pomóż Barnabie w...
Klikaj lewym przyciskiem myszki na gwóźdź tyle razy, aż wbijesz go w deskę.
Gratuluję! Udało się! Ojej, Barnabo, co tutaj się dzieje?
Muszę, papatko, w drodze powrotnej na tęczową polankę zabrać deski z afrykańskiego drewna potrzebne do mojego warsztatu. No i koniecznie muszę zrobić jakieś zapasy.
Sądząc po ilości paczek, to szykujesz się, Barnabo, na bardzo srogą zimę. Pomóż Barnabie załadować towar na statek. Słuchaj uważnie poleceń misia i używając strzałek na klawiaturze, zaczep na haku odpowiedni ładunek i podnieś go do góry. Wykonaj dobrze to zadanie, a zdobędziesz muszelkę, element magicznego naszyjnika, który ma pomóc Bantuti.
Załaduj, załaduj na statek wysoką drewnianą skrzynię. Załaduj na statek mały kosz. Załaduj na statek dużą paczkę. Załaduj na statek duży worek.
Załaduj na statek długą deskę.
Doskonale! Zadanie wykonane! Wspaniale! Magiczny przedmiot jest twój!
Powrót.
Hej, Tosiu! Co robisz w takim skwarze na Saharze?
Muszę dotrzeć do oazy. Podobno tam rosną smaczne daktyle.
Ciasto z daktylami. Ech, pychotka! Kliknij na kompas i pomóż Tosi przygotować wielbłądy do podróży. Jeżeli dobrze się spiszesz, zdobędziesz kamień faraona, element magicznego naszyjnika. Robaczek zaprasza do oazy na obiad z nieoczekiwanym gościem. Tosiu, czy ten wielbłąd udźwignie wszystkie te przedmioty?
Ależ nie, papatko, tylko te, o których będę mówić. Mam całą karawanę i każdy z wielbłądów będzie niósł na swoim grzbiecie ładunek.
Słuchaj uważnie, Tosi, i przeciągaj do worka te przedmioty, o których mówi myszka. Jeżeli dobrze wykonasz zadanie, zdobędziesz kamień faraona, potrzebny do magicznego naszyjnika.
Muszę dostarczyć Barnabie narzędzia. Załaduj je na wielbłąda. Załaduj warzywa. Muszę dostarczyć zabawki dla dzieci w Afryce. Załaduj je na wielbłąda. Załaduj na wielbłąda wszystkie przedmioty potrzebne w podróży po pustyni. Załaduj to, co można jeść.
Załaduj przybory potrzebne do szycia.
Gratuluję! Udało się! Świetnie! Otrzymujesz magiczny przedmiot. Cześć, Filipie! Dobrze, że masz taką żółtą czapkę, bo bym cię nie odnalazła w tym gąszczu.
Schowałem się za tym badylem, by nie znalazły mnie goryle. Skoczyłem w gąszcz, by nie dopadł mnie ten wąż.
Las równikowy to prawdziwy raj dla zwierząt. Czarodziejski kwiat przeniesie cię do zadania z kameleonami. Tam zdobędziesz koralik, element magicznego naszyjnika. Bębenek to świetna zabawa z muzykalnymi małpami. Liczydło zapozna cię z cyframi. Chcesz polatać, Filipie?
Czy chcę latać? Jasne, tak! Chciałbym latać tak jak ptak.
Macham różdżką raz i dwa, Filip już skrzydełka ma.
Chyba znowu wpakowałem się w kłopoty. Twardym lądowaniem skończą się te loty.
Ależ Filipie, przecież musimy zdobyć koralik potrzebny do magicznego naszyjnika Bantuti. Zaprowadź Filipa do kwiatów. Poleci za magiczną różdżką. Uważaj na kameleony. One będą chciały przeszkodzić dzielnemu Filipowi. Skoro mamy lotnika ochotnika, czas rozpocząć zadanie. Uważaj tylko, żeby kameleony nie zjadły Filipa na śniadanie.
Oj! Wygląda na to, że jestem trafiony. Muszę omijać kameleony. Ojej! Oj!
Gratuluję!
Udało się! Świetnie! Otrzymujesz magiczny przedmiot.
Szympans.
Gościnny wódz kazał przygotować dla mnie chatkę. Przypomina mi to mój dom na tęczowej polance. Książki mogą was wiele nauczyć. Jeśli klikniesz na taką, która jest oznaczona gwiazdką, dowiesz się, jak napisać literkę oraz usłyszysz o niej wierszyk. Jeśli klikniesz na słonia, znajdziesz się na spalonej słońcem sawannie. Wyczaruj deszcz i zdobądź kieł lwa do magicznego naszyjnika. Magiczne karty nie wywróżą przyszłości, ale wiele powiedzą o stanie twojej pamięci. Na sawannę już od wielu dni nie spadła ani jedna kropla deszczu. Zwierzęta są spragnione, a rośliny także przydałoby się już podlać. Widzisz tę malutką chmurkę? Spraw, by zrobiła się wielka i wyczaruj ulewę.
Ryba.
Na chmurce pojawi się wyraz z brakującą literą. Słuchaj uważnie, odgadnij, której litery brakuje i kliknij na odpowiedni listek z literą. Jeżeli dobrze rozwiążesz zadanie, z chmurki zrobi się wielka chmura i deszcz spadnie na sawannę. Uratuj zwierzęta i rośliny na sawannie, wyczaruj deszcz i zdobądź kieł lwa do magicznego naszyjnika dla Bantuti.
Nosorożec. Noga. Lody. Hulajnoga.
Doskonale! Zadanie wykonane! Wynik znakomity, magiczny przedmiot zdobyty!
Kopalnia.
W kopalni zdobędziesz diament, Ostatni element magicznego naszyjnika. Niestety, leży on ukryty bardzo głęboko. Musisz tam dotrzeć i pokonać wiele przeszkód. Strzałkami na klawiaturze pokaż mi, w którą stronę mam iść. Odnajdź kotwiczkę, lampę, kilof i linę. Przy pomocy liny mogę zjechać w dół. Kotwiczka pozwoli mi podciągnąć się w górę. Lampa rozświetli mroczne przejścia. Kilofem rozłupiesz najtwardszą skałę. Przedmioty te pomogą ci pokonać przeszkody. Wystarczy, że klikniesz na nie. Pospiesz się. Bantuti czeka na twoją pomoc. Powodzenia!
Brawo! Diament zdobyty!
Czapuko, bambuko.
Hurra! Udało się!
Och, dziękujemy!
Dziękujemy! Włączając radio, możesz nauczyć się śpiewać wesołą piosenkę.